Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Mario trzy D World i jak widzicie, jesteśmy już na świecie dziesiątym, na którym jest bardzo, bardzo mało czasu. Tak więc trzeba zbierać takie zegarki w okolicy, jak tylko będziemy je widzieli, trzeba je od razu tutaj zebrać, bo no w innym wypadku nie dotrzemy do mety po prostu. Też powiem wam, grałem ten level sobie z Karoliną, bo chcieliśmy dla was nagrać już do końca wszystkie odcinki razem, ale naprawdę jest tak ciężko razem się zgrać, tak sobie przeszkadzamy, że to po prostu tylko irytuje, a nie sprawia radości, więc sobie to odpuściliśmy. I tak postanowiliśmy, że pokażemy wam ostatni, dwunasty świat, na którym są tylko trzy levele. Wtedy pokażemy wam jakąś koopera-, kooperację, po prostu jeden odcinek poświęcony kooperacji, abyście zobaczyli, jak to wygląda. Troszkę potrenujemy, bo naprawdę, żeby w Mario grać dobrze w kooperacji, w dwie, trzy, cztery osoby, każda z osób musi naprawdę wyśmienicie grać. Tutaj nie ma się co oszukiwać. Więc nam to <laughs> po prostu nie wychodzi. Też w wielu recenzjach wiele osób pisze, że właśnie sporo jest problemów w kooperacji. No dobra, lecimy sobie dalej. Nie lubię takich dróż-, takich dróżek, gdzie mamy bardzo mało czasu, a gra prowadzi mnie albo górą, albo dołem. Musimy się wrócić chyba, dobra, bierzemy to. Tam gdzie chyba tylko był zegar, więc nic straconego. Dobra. No dalej leć, bo nie zdążę. Dobra, jest. dziesięć, dziesięć. Jest gwiazdka, powinna zaraz być, jest, dobra. Trzeba uciekać, trzynaście sekund to naprawdę jest bardzo mało. Czasami są właśnie takie bonusowe levele, w których mamy bardzo mało sekund. Szczególnie zawsze było sto sekund, nie? Tak najmniej. Teraz taki mały wyjątek się tu pojawił. Aha, i w tym levelu nie ma w ogóle stempli, powiem wam. Znaczy w tym levelu, w tym całym świecie nie ma w ogóle stempli. Więc tu tylko zbieramy na dobrą sprawę tylko gwiazdki. No już sporo tych gwiazdek nazbieranych, kurczę. No ale dobra, lecimy dalej na kolejny świat.
Wiecie co? E, skusiłem tutaj specjalnie, ponieważ e, tyle razy skusiłem specjalnie, żeby tutaj mieć ten specjalny strój, bo naprawdę jest to strasznie irytujące, kiedy tutaj próbuję zdobyć wszystkie gwiazdki, a te duszki mi tutaj przeszkadzają. Nawet mając fajne power-upy przeszkadzały mi strasznie. Tu będzie pierwsza gwiazdka, ok. Tu już mniej więcej wiem, gdzie są wszystkie gwiazdki, więc problemu z tym nie będzie. Po prostu ciężko byłoby mi zdo-, byłoby mi je zdobyć bez tego power-upa wszystkie. Praktycznie każdy może sobie tego power-upa wywołać, więc tutaj niech będziecie mieli problem z tymi właśnie znajdźkami, to polecam to. No, tam mamy kolejną gwiazdkę. Tu trzeba się tylko pośpieszyć. Najwyżej jak na ta tutaj platforma przepłynie, to mamy zaraz kolejną, więc tutaj też nie ma z tym problemu najmniejszego. <laughs> Ale dostaję po głowie tymi monetami. No i tam widzicie, świeci się na zielono kolejna już, więc trzeba ją tutaj w dosyć fajny sposób. Tutaj jest nasze przejście. O, czekajcie, poczekamy tutaj. Aj, dobra. Poczekamy na kolejną platformę, aby tutaj czasami nie spaść, bo będzie lipa. Okej, i zobaczcie, mamy tutaj metę, pięknie. Aha, tu są platformy, dobra, niewidoczne. Teraz wystarczy przeskoczyć przez to. Aj, ale i tak wyszło. Tam jeszcze był kapitan Toad, ale chyba tylko miał dla nas monety z tego co widzę. Nawet sporo miał tych monet. No przegapiłem niestety. No dobra, lecimy sobie dalej. Wiecie co? Yy, ten level yy, jest takim dosyć niecodziennym levelem. Grałem przed chwilą tutaj, niestety nie udało mi się zdobyć jednej gwiazdki, więc sobie to powtórzę. Yy, powiem wam, że ten level jest taki troszeczkę niecodzienny, ponieważ yy, już na samym starcie była meta po prostu. Musimy najpierw zdobyć przez na całej tej tutaj planszy te takie kluczyki. No i przy okazji gwiazdki wszystkie. I potem się musimy wrócić na metę. Znaczy na start, no <laughs> start do metę, bo to i start i meta. Aby po prostu odblokować sobie przejście do takiego specjalnego levelu, gdzie tam będziemy mogli skoczyć sobie na flagę.
A, ten kot tutaj chyba nie wskoczy już. Dobra, tutaj, pięknie. Wow! Ale teraz spadł, masakra. Dobra, tutaj musi być coś. O, jestem. Czasami ciężko skoczyć takie rzeczy, ale udało się na szczęście. A, zbieractwo znowu, to jest masakra jakaś. Może jakoś to wyjdzie, ale często jest tak, że zabraknie jednej monety i lipa już jest. One na nas nie poczekają. Dobra. A, jest! Dobra, pięknie. Kolejny dzwoneczek. Teraz taki inny się pojawił, jak widzicie. Aj, <laughs> kurczę, chciałem skoczyć i zapadłem się. Co jest? Ale lipa, dobra. Idziemy jeszcze raz. No tutaj nie przejdziemy. Tutaj jeszcze wskoczę na to drzewo, bo być może coś tam jest ciekawego. Nie, nic nie było, dobra. O, jakieś przejście. A, tam mamy kluczyk jeden, dobra, weźmiemy sobie go. Jeszcze nam brakuje jednego. Ale zepsułem, <laughs> znowu sobie zablokowałem drogę. Dobra, idziemy. O, jest gwiazdka, ale ją sobie będziemy sobie później zobaczymy, co na samej górze. Zakładam, no, kluczyk jest. Dobra, pyk, pięknie. I teraz trzeba uważać, żeby tam nigdzie nie spaść, bo wiem, że gdzieś tam w połowie była taka luka. Taka przepaść po prostu, więc na to trzeba będzie tutaj uważać.
O, chyba tutaj to było. Czekajcie, dokładnie, no. Meta? Meta. Dobra. Teraz byle tutaj się wspiąć na flagę jeszcze, to by było fajnie. A, mamy strikota, to w... dokładnie <laughs> wejdziemy na samą górę, nie ma problemu z tym. No dobra, lecimy. Tam widzę jakiś cieniowy level fajny. Powiem wam tak, cieniowy level, ale tak strasznie irytujący w zdobyciu wszystkiego na sto procent, że to jest jakaś masakra. Ale nie będę wykorzystywał tego stroju tutaj, yy, shopa. Chcę to zdobyć normalnie, bo on nie jest trudny. Tutaj trzeba troszeczkę szczęścia mieć i sprytu, bo mamy tylko sto sekund niestety. Czekajcie, tutaj. Tu rzucimy w te, dobra. Musimy zdobyć koniecznie ten strój i przetrwać. Bo zobaczcie, trzeba zdobyć tą gwiazdkę. Dobra, ten strój już możemy stracić, ale może nam się jeszcze przydać. Bardzo to przydać może nam się. No musimy zniszczyć wszystkie te właśnie tutaj grzyby, bo to jak zniszczymy wszystkie te grzyby, to odblokuje nam się przejście meta po prostu. Okej, dobra, widzicie? Mamy ten wykrzyknik, to jest meta. I teraz tak, trzeba na górę wbić jeszcze. O, tak. O, to chodziło pięknie, teraz w końcu się udało. Troszkę się z tym namęczyłem, powiem wam szczerze. A mam mało sekund i już tutaj... Czekajcie, jeszcze wbiję do tych drzwi, bo że się uda. Gdzie ja jestem? A, dobra, już skoczę byle jak, już... Zobaczcie, zero, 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 zero. Aj, kurczę. To będę musiał powtórzyć jeszcze. Aby mieć to sto procent. Najważniejsze, że gwiazdki są, nie trzeba będzie potem się już martwić o to. I na dobrą sprawę zostały nam trzy levele jeszcze, więc dobra, idziemy teraz tutaj.
Okej, przed nami jakiś tutaj kolejny taki, powiedzmy to japoński level, które już były. Podobne levele były, naprawdę. Każdy, kto widział poprzednie odcinki, to pamięta na pewno ten level. Podobny, tak? Nie identyczny, tutaj nic się nie powtarza na dobrą sprawę. O, jakieś piłki jeszcze weźmiemy sobie. Znaczy, może się przyda do czegoś. O, widzicie? Chociaż ja jak mam ten, powiem wam szczerze, ten bumerang taki, to za bardzo nie jest mi to, powiem wam, potrzebne. Tych to nie lubię, tych nie lubię, tych żółwi rzucających młotkiem i nie lubię tych, które rzucają tymi kulami ognistymi. Masakra, tak mnie irytują te żółwie. Moi najgorsi przeciwnicy, powiem wam szczerze. Tam jest, kurczę, ten kluczyk, który musimy zdobyć i nie wiem za bardzo, jak go tam zdobyć. Czekajcie, muszę się wrócić, bo nie wiem, jak go tam, jak go nie zdobędę, no to będzie lipa już. Aha, dobra, już widzę. Muszę przejść po prostu tyłami. Ciekawe, czy gra... No tak, bo ona gra by mnie nie przypuściła dalej, gdybym nie zdobył teraz tego kluczyka. Musiałbym się wracać. Nie wiem, czy byłoby to w ogóle możliwe, żebym się wrócił. No dobra, ten bumerang nam się przyda, więc sobie go weźmiemy i idziemy dalej. Ale... Ale mnie tutaj teraz skasował, no. Ale mamy strójkota jeszcze. O, widzicie? W te tarcze trzeba tutaj uderzać. <laughs> Bierz tą piłkę. Trzeba ją tam wrzucić. Czekajcie, z drugiej strony może spróbujemy, będzie może łatwiej. O, to chodziło, pięknie. No i tam jest jakiś kolejny żółw, kurczę. Weźmiemy tą piłkę może na niego. O, dostał pięknie. Zawsze uważam te kolce, żeby mnie tutaj nie pokuły. Okej, i jeszcze jeden. Dobra.
Powiem wam, że chyba walka za pomocą kota jest najłatwiejsza w tej grze. Przynajmniej jest taka moja opinia. Naprawdę jest bardzo łatwo walczyć tymi kotami. No, to chodziło pięknie. Powiem wam, że tak jak pierwszy tutaj etap tego levelu był e, łatwy, fajny, tak ten mnie tak irytuje, że nie mogę za cholerę go przejść. Ja mam pewnie wytnę cały fragment, jak to przechodzę, bo już taki jestem wkurzony, jak nie wiem. Zobaczcie, ile żyć straciłem. Około piętnastu pewnie. Ale dobra, udało mi się zdobyć na szczęście tą drugą nieszczęsną, bo to było największym problemem. Ta druga gwiazdka, powiem wam. Tam mamy kolejną gwiazdkę, tylko jak ją zdobyć tam? Może jakąś górą pójdę, zobaczę. A nie, tutaj lata flaga. Dobra, czyli meta jest na samej górze. Myślałem, że ta skrzynka, która tam się ujawniła, to była meta. A to najwidoczniej jest przejście właśnie do tego mm, tam schronu takiego, gdzie jest, jak widzicie, gwiazdka, więc dobra, udamy się tam, żeby ją zdobyć. Jeszcze kasy sporo <laughs> przy okazji wpadnie. Dobra, o to chodziło nam. A, <laughs> haha, pięknie. sto procent. Taki irytujący level i w końcu sto procent nie będę musiał tego powtarzać. Chociaż już tych gwiazdek nie musimy wtedy zbierać, nie? To coś innego jest zupełnie. No i został nam tutaj szósty i siódmy świat. Znaczy świat, level. Dobra, idziemy sobie na tym pięknym i cudownym tutaj świecie. Naprawdę bardzo ładnie wygląda ten świat, jak tutaj już widzę. Taki statek. Tylko co mi się nie podoba, to to, że to jest ten taki świat w stylu tego świata złudnego. Więc może mi tutaj nakrzyżować sporo planów. Dobra, czekajcie, ucieknę tutaj. Wow! O, teraz to nie mają ze mną szans. <laughs> Jak się pójdzie, znaczy czy tutaj jest coś? Jest gwiazdka, dobra. Kurczę, ale takim dużym Mario się niesamowicie naprawdę gra. Dobra, może tu będzie kolejny. <laughs> Jest! Kolejny power up! Nie no, tutaj jak mamy takie power upy, to jest spore ułatwienie. W ogóle wiatr nam nic nie robi, totalnie. Też wszystko przy okazji niszczymy. Aj! Kurczę! Wow, ale mało brakowało, czekajcie. Ja tutaj tak z nimi nie mogę walczyć sobie na otwartej walce, ponieważ nie będę miał z nimi szans. Tutaj jest jeszcze dodatkowo wiatr, który może mnie zepchnąć w te dziury. Jak mnie zepchnie, to jest pomysł. Czekajcie, to może jakiś power up kolejny. O! No, <laughs> niesamowicie. Szybko. O, dobra, mam. Teraz trzeba ich tutaj rozwalić. Powrzucać. To jest jedyna w sumie szansa, że innej nie będzie. <laughs> Ale to idzie szybko. Ale mało brakło, kurczę, zaraz będę mały znowu. Aj, dobra, uciekam, uciekam. Bo mnie zabije i będzie. Czekajcie, no ja muszę poczekać, aż on tutaj do mnie podejdzie chyba. Bo nie chcę ryzykować sporo, bo tutaj jak widzieliście nie było w ogóle checkpointu, to taki szybki dosyć level też. No więc wszystko bym od nowa musiał kontynuować. A to by było zupełnie bez sensu. Trzeba go wepchnąć tutaj do tej kurczej dziury. O, pięknie. Teraz, żeby doskoczyć jeszcze do na samą górę. Aj, to będzie ciężkie do grania. Kurczę, nie mam jakiegoś power upa, to by było łatwo, a tak lipa. Ale trudno. Sobie to powtórzę potem. Tak będą się powtórzyć i tak, bo jakieś dziesięć leveli mi zostało, które nie mam ukończone na sto procent, aby odblokować ten świat dwunasty. Ale jeszcze przynajmniej będzie jedenasty, który jest dwanaście leveli, więc to jest masakra jakaś. To naj-, największy świat. I on jest tam obok od razu, widzicie? Z daleka jest widoczny. Dobra. O, i ostatni finałowy zablokowany.
Dobra, wiecie co, nie wyszło mi za bardzo, jest to dosyć skomplikowany level, gdzie trzeba mieć fajne latanie i być najlepiej jeszcze odpornym przed przeciwnikami, więc tutaj troszeczkę zlamiłem i postarałem się o strój Shopa, który mi naprawdę ułatwi rozgrywkę. Okej, dobra. Zobaczcie, to wszystko chwila, moment i znika. Też strasznie duż, długie dystanse dzielą mnie od y, tych niektórych pól tutaj. A, zbierzemy je. Dobra. Jest, o to chodziło. Tutaj czasami lepiej poczekać, niż skakać na, o, na ślepo. Czekajcie teraz. O, pięknie. Tutaj się nie muszę tego bać, bo ten strój jest w stanie tutaj wszystko uszkodzić. Wow, czekaj, muszę się <laughs> wrócić tutaj z powrotem. Dobra, czekajcie, nie, tam jeszcze coś jest. Dobra, gwiazdka ostatnia. Bym prawie przeoczył, ale dobra, mamy ją. I wszystko będzie pewnie na sto procent już zdobyte. Tutaj walk z bossami na tych levelach dodatkowych raczej nie ma, powiem wam szczerze. To mnie dziwi osobiście. Chociaż no nie, nie może mnie dziwić, bo już tych bossów pokonaliśmy w sumie. No więc gramy po prostu, o, pokazuję wam, jak te światy dodatkowe wyglądają. Wow, ale bym teraz... Ale lipa, nie doskoczę teraz do... Ale... Kurde no, ale zepsułem, nie doskoczyłem do tej flagi, będą się to powtórzyć, ale no trudno. To by było tyle, jeśli chodzi o ten świat, który wam dzisiaj zaprezentowałem. Oczywiście będzie jeszcze jedenasty i dwunasty. Postaram się, żeby to było w dwóch odcinkach, ewentualnie maksymalnie w trzech, tak więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!